O, ale torpeda. Ale torpeda. Jaki kolos. Kurczę, nic nie widać pewnie. Dobra, gotowi? Poustawiałem trochę w kamerce, żeby było jaśniej. O, skubany. O, o, tutaj. To się chyba nazywa szczupak masakra. Jeden, sto, ile? sto jedenaście centymetrów. O, ale jest grubas. O, ale piękna ryba. O, o, wypoczęty w podbieraku sobie poleżał. O, pany. Masakra. O, ale na początek dnia. Takie rybsko. Dobra, wypuszczamy. Wypuszczamy gościa. Niech se płynie. O tego. O. O. Poszedł pięknie. Niech się rozmnaża. O, ale super. Mmm, masakra. O, aż mi się ręce trzęsą. Dobra, czekamy. Mam nadzieję, że to nie koniec dzisiejszych przygód. No, a tak w ogóle to witam serdecznie na kanale, na kolejnym filmie na kanale Wędkarski Kowalski. Taki oto początek dzisiaj. Jeszcze było ciemnawo. Jak wypływałem, ustałem się. Tak trochę na oślep rzuciłem jedną wędkę płytko właśnie jakoś, nie wiem, z dwa i pół trzy metry może tam jest. Drugą troszkę tam cztery pięć metrów. No i na tej płytszej, kurczę, mega rybsko się działo. Obserwuję szczytówki, bo też tylko widziałem, że szczytówka zadrgała, wziąłem kij do wędki. Mówię, oho, coś tam się dzieje. Nie było odjazdu, tylko tam jakieś tam poszarpywania delikatne. Hmm, dobra. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału i czekamy na drugą rybkę. Jest drugie branie. Nie mam tutaj wolnego biegu. Tylko musiałem wędkę na spinning przemianować. Dobra, nie będę długo czekał. O, chyba nie ma, nie ma. Kurde, nie, siedzi, tu poszedł. Siedzi skubany. Kurde, on jest duży. Chyba. O, szarpie. O, rozrabia. Kurde. Myślałem, że nie ma. Jest duży chyba. E, fajny. osiemdziesiąt plus.
O! Będzie pod dziewięćdziesiąt. Troszkę głębiej rzuciłem. No i tam sobie siedział. Okej, jest. Będzie dziewięćdziesiątka. Jesteś lekko zahaczony. Elegancko. No i zapraszamy panią. O. No wyprostuj się troszkę. No, będzie dziewięćdziesiąt pięć jak nic. Fajna rybka. O, metrówka. Ale prawie dziewięćdziesiąt osiem. No. dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Ale ma już tutaj rozwalony pyszczek. Chcę do domu. To niech idzie. Uciekaj sobie. Poszła. Uff, no fajny dzionek, fajny. sto jedenaście i dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, pokażę wam, na co wziął. O. No taką malutką płoteczkę. Dobra, rzucam dalej. Kurde, ledwo zarzuciłem. Drugą wędkę chciałem przerzucić na troszkę głębszą wodę. Już mam branie. Znowu na troszkę głębszej wodzie. Dobra, tniemy gościa. Znowu idzie w moją stronę, skubany. I siedzi. O, ale agresywny. Ale chyba znowu duży. O kurde. O kurde, znowu się... Duża ryba. Skubane. Co to się dzisiaj dzieje? Oj, on jest duży. Czy nie? Ciężko powiedzieć. No troszkę mniejszy chyba znowu. Ale będzie... Chyba dziewięćdziesiątka będzie. Skubane, co za dzień dzisiaj. Wow. Wynda się gnie. Pięknie. Aha, już, ole, kurde, zaraz mi odetnie żyłkę. O nie, nie, nie.
O jest, udało się. Kurde, chyba plecione ma w paszczy. Mhm. Ale miałem fuksa. No już się wyszalej, wyszalej. Kurde, jedna kotwica widzę na zewnątrz. Się jakoś zawinął tutaj. Patrzcie. Patrzcie na to. Kotwica jedna jest tu, a druga też na zewnątrz. Koło oka ma. Oskubany. Ale jajca, ale miałem fuksa. Widać? Jedna kotwica tutaj, a druga tutaj. Ale miałem szczęście. O, już jest, już jest odczepiony. A plecionka gdzieś tam w paszczy. No, będę musiał przewiązać jeszcze raz, bo na pewno będzie plecionka uszkodzona. Najpierw kamerka tutaj. O, patrzcie na to. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Plecionka, o, tutaj. Przez całą paszczę. Przeciągnięta. I tu tylko, o, agrafką jako zaczepiony ten szczupak. Dobra, mierzymy. O, o koło metra znowu. dziewięćdziesiąt osiem znowu. O, taki samiutki. dziewięćdziesiąt osiem. Po raz drugi. Aż się tu kurde. Dobra. Jest. Ładna rybka, nie powiem. Dobra. Wypuszczamy. Już mnie ręce bolą. Kurde mać. One się tutaj zebrały na... Na tarło, kurde. Uff, dobra, szykuję szybko zestawy, zarzucam. Szkoda czasu. <laughs> Jak tak fajnie biorą. Tą drugą wędkę miałem wyciągniętą, bo właśnie chciałem sobie przerzucić. A tam zauważyłem branie. Ale dzisiaj dzień. Ale dzisiaj dzień.
Dobra, szybko ogarniemy drugą wędkę. Dobra, próba wytrzymałości. A, puściło. Gdzieś. No, widzieliście? Podszarpnąłem i widocznie była przytarta. Trzeba zmontować zestaw od nowa. Nie wierzę, co tu się dzieje. Czwarte branie. Ale ucieka. Jest. O. A. A chyba mały znowu nie jest. Zaraz zobaczymy. Aż na razie tak nie walczy bardzo. Oj, chyba jest ciężar. O, chodź tu, chodź tu. Pomalutku. Delikatnie. Nie, chyba z dziesięć minut. Oj, ładny, ładny. Ładny, ja pierniczę, metruwa. O, ale dzień. Jeszcze nigdy nie miałem tak, że jednego dnia dwie metrówy. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie w końcu ten dzień. A może być metrówa. Może być. O, jeszcze ucieczka. O, skubany. O, skubany. Ale są waleczne. O, chodź, chodź, poddaj się. Nic ci nie zrobię. Ja pierniczę. Nie w tamtą żyłkę. Ale silne dziady. No chodź tu. Nie, chyba nie będzie metra. Ale pięknie i tak jest. O kurde, mam tam tą plecionkę. Zaraz cię uwolnię, ale mi poplątałeś. Ale wierzę.
Co ty tu masz, chłopie? No siedzi, siedzi. Wyjmę też, żeby mi czasem nie odleciały. Ale przygoda. Mam nadzieję, że nie będzie brania teraz na drugiej wędce. <laughs> No będzie całkiem przerąbane. Ale mam poplątane teraz. Ja pierniczę, nie wierzę. Nie skończyłem tego zestawu. Tu jest ten szczupak, a ja mam tutaj branie znowu. Nie wierzę, jak ja to teraz zrobię? O, jedzie. O, skubany. O, ja pierniczę. Co to było? On mnie przymurowało. Ja pierniczę, nie wierzę. Ole, szarpie. Puści mnie. Ale są agresywne. O kurde. Jak ją podbiorę teraz z tym drugim szczupakiem. To będzie masakra. Duży? O! O, wypluł. No i w sumie dobrze. E kurde, ale mi zmasakrował tą płoć. Dobra, dobrze jest. Tamten nie, no, nie był duży na szczęście. Także nie będzie mi go szkoda bardzo. O. Dobra. Zestaw mam prawie zmontowany. Dobra, najpierw go wam pokażę tego. Chyba dochodzi do siebie. Trochę wiergał. To znaczy, że czuje się dobrze chyba. Dobra. Jak się czujesz, staruchu? O, o, o matko, chyba metr. Albo znowu bardzo blisko. Miarkę? Jest metr. Uhu, druga metrowa dzisiaj. sto jeden? sto jeden. No, sto jeden, ale grubaśny. Jakie to ciężko. O, ale tu ma tego materiału. O, sto jeden, druga metrówka dzisiaj. Ale się mega dzień. Mm. Dobra, wypuszczam cię, nie męczę cię już.
O, jest, idzie, idzie. Troszkę leniwie, ale poszedł. O nie, dobra, szykować wędki, zarzucać. Ach, no już jestem zmęczony. Dobrze, ten nie był taki bardzo wielki, to nie jest mi szkoda. Cały dzisiaj będę ufyfrany. Na łodzi bałagan. Dobra, nie ma czasu gadać. Nie wiem, czy to się nagrywało ten hol, czy nie? Uff. O, fajna rybka. Nie wiem, czy będzie dziewięćdziesiąt, chyba tak. O, dziewięćdziesiąt jeden. Może być. To puszczamy. Opa. No i mamy kolejne branie. Ucieka, ucieka. Jest. Coś tam jest. O. O. Ale dał dyla. Chyba wielki nie jest. O, mały. No nie wierzę. E, e, e. Chodź tutaj. O, taka. No też pod dziewięćdziesiąt, ale troszkę zabraknie. O, osiemdziesiąt cztery. Jaki szczupaczek, a już pokaleczony. Gryzo się, gryzo. Ale uciekaj.
O, skopany. A miałem się już... Miałem się przemieszczać w inne miejsce. A tam siedzi szczupak. Nie widziałem brania. Chyba jeszcze tu zostanę w takim razie. O, ale szarpie. No, chyba dosyć ładny. O. O. O, ale ucieczka. O, będzie fajny. Dziewięćdziesiątka będzie na pewno. Chyba. A, wielgachny nie jest. A, nie ma dziewięćdziesięciu. Elegancko zaczepiony. Cyk. osiem pięć. osiem trzy. O, osiemdziesiąt trzy. Fajna rybka, zdrowa. Dobra, uciekaj. I wygląda na to, że jest branie kolejne. Coś tam widziałem dwa razy szarp po szczytówku.
Chyba idzie w moją stronę. Ojo. Cwaniaki. Cały czas luz. On jest już bliziutko łódki, patrzcie. O kurwa. Zaciąłem go? Chyba ta. Siedzi. Dobra. O. O. Nie wiem, czy będzie wielki. Dosyć duży jest. Ale wicher wieje. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. No pokaż się. Cwaniaczku. Mały. Same, same mniejsze zaczęły brać. Czekaj. O, ten najmniejszy, siedemdziesiątek. Taki nieduży. Będzie miał osiemdziesiąt? Chyba nie. siedem pięć. Dobra. Nie ma się czym chwalić, uciekaj. Ujun. Na plecionkę go rzuciłem. Dobra, panie i panowie, kończymy na dzisiaj. Eee. <coughs> Fajny dzionek, nie powiem. W sumie chyba z osiem szczupaków zapałem. Eee, cztery największe, dziewięć osiem, dziewięć osiem, sto jeden i sto jedenaście. Jakby tak na upartego to było to sto jedenaście i pół, ale i byłby to mój rekord w sumie, bo do tej pory to było sto jedenaście, no ale ale ta rozwalona. No ale yy, no rekord będzie od jak złapię sto dwanaście. A co tam? Czyli kolejna sto jedenaście się zameldowała. Trochę wichura dzisiaj. No ale szczupaki dopisały najważniejsze. Także dobra, to tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę pod filmem, jak się spodobało. Możecie zasubować, jak się chce, mój kanał. No i na razie. Połamania wszystkim.